Witam wszystkich na nowym odcinku mojego filmu. Jak widzicie, tura zrobiłem w międzyczasie, no ale gnój woziłem niestety. <laughs> I oczywiście miałem pomocnika do podwalania gnoju. Żona, no i ze złości koło przebiła mi. <laughs> Trzeba zrobić, nie, żartuję. No gdzieś jeździłem, boksowało, no i gdzieś po, zaszło powietrze po prostu. Tutaj gdzieś o fundament zaczepiłem, to to, ale to nie temu zeszło. Pewnie coś gdzieś albo siedzi, albo no ze starości być może też. Trzeba będzie podnieść, zrobić, no ale żeby to lewarka nie szukać. Hmm, trzeba pieńków pierwszą, albo lewarka. Idziemy, popatrzymy, gdzie, jaki sprzęt mamy do, do działania. Co jeszcze zostało. No wiecie, żeby jak najmniej człowiek napracował, to trzeba pomyśleć głową. Żeby pieńków nie przestawiać dwa razy lewarków, to pierwszą napompuję koło, bo się da, a później pieniek podstawię, już będzie podniesiony, tylko się dygnie trochę, żeby było można kołem. A może zablokuję jeszcze drugę, żeby się nie potoczył w drugą stronę. Jedna. Gdzieś tu jeszcze by dobre drewko było. O, Agnieszka narąbała, to jest to podłożyć pod koło. Drewków. No ludzie. Pieńka tylko. Mhm. Jakiego to pieńka? O, o, o. O, się napompowało. O kurde, jaki ciężki. O, jeszcze dużo mało. <coughs> Mógł być niższy. Na ten lewarek. Też za... O kurwa, jaki ciężki. Hmm. Dobra, tam będzie trzeba drugi coś podstawić. Pewnie nie wlezie. <clears throat> Nijak. Hmm. Dobra, idziemy pod tura, podstawimy podnośnik. O, też za nisko. Kurde. Ja to się mam. Ale żeby to wcisnąć. Nie, będzie minimalnie. Za wysoki. Dobra.
Ale zobaczę, bo tu, o kurde, będę się nie chce dźwigać. Człowiek od roboty ciężki odwyk. Jeszcze tutaj nigdy nie podnosiłem w tym momencie. Ale żeby mnie dźwigać z brzuszkiem ciężko. Albo przód, albo tu się podniesie. Ciężkowato pewnie się podnosi. O. To tu się podnosi. Cały bok. Czy tylko bo przód? Przód się podnosi, to widać. Ale i tył się podnosi. O. O, starczy. Koło się kręci. O. No. O. Kurde. Pieniek przydługi. Ach, ja zaraz wezmę obetnę. To będę się czaił, tylko zaniosę na drewka, żeby nie naśmiecić. No, a ten może będzie wejdzie. Tak brzydko ucięty. O. O. Kurczę, to już tamten miał być dobry. Czyżby lewarek puścił? Nie. Lewarek nie opuszcza. Jeszcze niedobry. Jeszcze niedobry. A tamtego podstawić nie ma jak, bo za szeroki. Bo by... Nie ma co tu bardzo postawić do tego pieńka. Może, może. Coś by tu wydumał. O. O.
O, o, ten to się zmieścił. Spokojnie. Jeszcze kawałek deseczki cienkiej, celówki. Bo tak to za gruba będzie. Trzeba trochę dygnąć jeszcze. Ze dwa razy podnośnikiem. O, o, o. To nie będzie. O, o. Będzie interes. Grało. Dobra, teraz powietrze można spuszczać. Tak szybszym tempem. O. Odkręcać śrubkę. Te co trzyma wentylnicę. O. Cyk, cyk. O. Dobra, tu się nie zgubi. Będzie leżeć. Zostało tylko podbijać opony. Dobra, jedna strona odbita. O. Dobra. Druga strona najgorsza. Trochę przyduży młotek. O. O.
O. No to już jest odbita. O. Teraz tylko pułapki iść i wyciągać. No. Wentylnica. A to już naklejona kilka razy. Ale to nic. Mamy takiego szpeca, że tu klei dla nas na gorąco cały czas. Wyłączyć sprężarkę. O, o.
Zobaczymy, to już pompuje się. O, jest dziura. Już widać gdzie. Tylko trzeba wytrzeć. O. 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 O, tu. O. O. Teraz zaraz kredę iść zaznaczyć. O, tu dziura. O, y, kreda słabo maluje. O, tak jak maluje wulkanizator widziałem. O, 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 o. Tu już on będzie widział. O. O, i trzeba będzie teraz zawieźć do Henka. On to kurde klei. A jeszcze trzeba zobaczyć, czy w oponie nic nie ma. Może gdzie w oponie co siedzi. Naprzeciwko mniej więcej wentylnicy. No to sprawdź. Gdzie to wentylnica? Tu. To tutaj o. Może gdzieś co siedzi w oponie. Ale nie, bo tu z boku. No nic nie widać. Nic nie czuć. Ale to może być... O, tu może gdzieś najechane na jaki drut, na co było. I wcześniej, bo taka ta opona, tu wentylnica. Czekaj, tam wentylnica naprzeciwko vis-a-vis. Tu. A nie, wentylnica tu. To od wentylnicy w tę stronę trzeba. O. Z tej strony nie ma. A z tej? Nie. Nic nie widać. W ogóle. Ale to patrzeć na to, to... Patrzeć na to, to jakby może albo tak pod kosem wjechane na coś. O, tak, bo to... Nie, wjechane na coś było. Może i jadzie wjechał, albo gdzieś co wbiło się. Albo gdzie... Widzicie? Ja biorę dętkę, jadę do fachowca. Widzicie, ile to jest pracy. Zostawcie suba. Ja yy, jadę do fachowca i zobaczymy, widzimy się w następnym odcinku.